Dopiero bym tylko jedną chociaż złapał.
Osiemset. Jest dwudziestka, brawo Daniel.
Jeszcze doby nie minęło.
Doczekałem się, kurwa.
Nie, weź do mnie.
Mamy karpia po pierwszej dobie łowienia. My z Kubą jesteśmy już prawie dobę. Chłopaki dojechali dzisiaj. Pierwsza ryba. Jest od razu sztos. dwadzieścia czterysta. Trzecia ryba dwadzieścia plus u mnie. Super.
No się wścieka.
Zaraz pójdziesz.
Popój z nim.
Płytko się tu zrobiło. Idzie.
Ale piękny widok. O mat. Szkoda, że ci Paweł tutaj nie ma.
Widzę. Poszedł, nura dał. Czapkę zgubił.
Oj.
O kurwa!
Poszedł. Paweł, szkoda, że ci, że ciebie tutaj nie było. To było piękne, to było, nie, z góry nawet, to był piękny widok.
I kamerki podwodnej.
Piękny widok. I tutaj było. Kurwa. Ale jest zimna woda. Nie przemyślałem chyba tego.
Siemano, mamy i, i my pierwszą rybę. Jest to amur z czterech i pół metra. O dziwo połokomił się na śmierdząco na squida. Fajny taki już jedenaście kilo.
Troszeczkę garbaty.
O, śmieszny jest. <laughs> Zobaczcie sami, jak się uda jeszcze. No tak mi odpływa. Bardzo śmieszne, jest strasznie na żarty. Dobra, go szybko ogarniemy. Od razu do wody. Fajny to garbusek ma taki. <laughs> O, ale fajny. Nie, podpłynie? Nie. Kieruje. No, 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 no.
Dobra, pójdź po prostu nie pójdzie.
Nie, wypływa do góry. Fajnie wygląda, nie? Gdzie? O, ale fajnie wygląda.
Pod wędką. No ja może pod wędką przypłynę.
Ale już nie widać chyba.
Chłopaki, ale ja, ja nie będę.
Dobra, start.
Ja nie będę. Oż kurde. Siema, siema, siema. W końcu ja melduję się na filmie. Po trzech latach w końcu druga rybka z pięknego jeziora P Z W. dziesięć i pół kilo. W worku czeka z nocy osiem i pół. Za chwilę wam pokażemy. Mega walka. Czekamy na coś większego, na nowe P B. Siema w kolejnych wejściach. Jesteśmy po trzeciej nocce. Mamy kilka rybek, które zaraz wam pokażemy. Jest i wisienka na torcie u Pawła. Tutaj mamy troszeczkę mniejszego, czterech metrów. Zaraz go zważymy, ale pewnie około pięciu sześciu kilo maksymalnie. Piękny ogon.
Zobaczcie. <laughs>
Nasze jedzonko.
Ło, już nie widać.
Dobrze, dobrze, już, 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 już. Chwilkę i idziemy do domu. Co tutaj może najpierw, co?
No.
I oto moja kolejna rybka tej nocy. Jest to moja czwarta ryba w ciągu trzech dób. Rozkręcamy się, została ostatnia doba. Jesteśmy bardzo dobrej nadziei, rybki wchodzą tak jak trzeba. I to jeszcze na P Z W. A zaraz zobaczycie właśnie tą wisienkę u Pawła.
Jak to u nas bywa, zawsze wypuszczamy karpia. Ale poszedł.
Ciuch, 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 ciuch. A ładnie wygląda.
Patrz, jeszcze się zawróci. No idź już sobie. Tak, jesteś wolny.
Pod ponton.
Patrz i stanął. To jest chyba pontonem.
<laughs> Czeka.
Idzie teraz tam.
Gdzie on? Jest.
Jest. A, tu. O kurczę, ale pięknie. Nie w tę stronę. Kolegę też zaraz wypuścimy.
No i tak jak widzieliście, Artur już mówił, <laughs> mieliśmy robić zdjęcie z tym największym karpiem, ale go ten wyprzedził. <laughs> Karpik prawie siedem kilo na siedmiu metrach.
siedem siedem.
Pięknie. Taka przystawka przed tym, co zaraz będzie.
A ten czeka i czeka, się doczekać nie może.
<laughs> O, razu pójdzie.
Dawaj Big Mamę. Wszystko nasze kule i orzechy. A ten pan kolega zjadł.
Zrób zdjęcie jeszcze.
Poszło.
No i siemano, mamy tą perełeczkę. Karp siedemnaście dziewięćset, moja nowa życiówka. Bardziej z takiej wody dzikiej. Rewelacja. Godzina holu.
W nocy.
Myśleliśmy, myśleliśmy, że to sum w ogóle. Ale jest piękny czarnuch. Mam nadzieję, że się uda. Bo jest taki niewyżyty. No nie jak diabeł jakiś.
Pff, ale gitara.
O! Prawie z liścia dostałem.
No i uwaga.
Ale piękna ryba.
Jakiś czarny jest. Z tej strony ode mnie w ogóle. Bardziej.
Ogon jaki czarny. Coś pięknego.
Mega, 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 mega. Dobra, idziemy do wody wam. Jeszcze w wodzie szybko pokażemy i wypuścimy. Widać go całego?
Tak. Czekaj.
Lecisz do domu.
Czekaj, czekaj, stój, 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 stój. Yy, zaparkował pod spodem.
Nagrywaj ciągiem wszystko, nie tak. Wiesz, nie ma stój, stój, stój. Już mi wpierdziela od razu.
Weź ten ponton, bo on tu jest.
Gdzie?
A gdzie? Hm.
Nie wiem.
A gdzie on popierdziel?
Nie wiem.
O, jest, tu!
Co?
Zawracaj się, kolego. No nie bardzo, żebym tutaj szedł. Zawróć go, zawróć go, zawróć, zawróć. Pogoń go.
Ojej. Orby.
A no byk. Mamy godzinę trzynastą. Szalona noc, szalony dzień. I się brania nie kończą, co najlepsze. Praktycznie jak na komercji, a jesteśmy na P Z W. Nieduży. Niedługo go zważymy, ale myślę, że około sześciu kilo. Nie, Paweł?
No, praktycznie tam, co tamte, nie?
Tak. Wszystko u mnie jakieś takie równe. Paweł tylko zaszalał troszeczkę. Z nowym P B. Piękne czarne karpie. Z jeziora P Z W. Trochę nam tu ludzie przeszkadzają tymi rowerkami, ale karpiom najwidoczniej to nie przeszkadza. Dobra, lecimy do wody. Muszę cię. Co to? Wąż.
Wąż co to?
Nie, co to? Karp. Czy to ryba po wierzchu pływa?
No?
Mówiłem ci wcześniej.
A co to jest?
Nie wiem. A nie karp?
Nie.
Dobra.
Dziwne.
No wiem, że to
Nie będę złapał. Tak, puszę. Bo chcę popłynąć po to.
Która jest godzina?
Dziewiąta.
Już? Jest dwudziesta pierwsza. Ostatnia nasza nocka. Sobie siedzimy na pomoście z Pawłem. I rolka. Troszeczkę zmiana taktyki. Znaczy taktyki. Skończył mi się orzech. No i musiałem wsypać kukurydzy z kulkami. I jest taka szósteczka. Nie spodziewaliśmy się, że tak będzie brało. I ratujemy się kukurydzą. I tutaj rybka z sześciu metrów teraz. Każda rybka się cieszy. Zgasić?
Nie. Nie, ty włącz, włącz ty, no. Ja też włączę. Mhm.
Szybka akcja, nie będziemy trzymać rybki, bo nie ma sensu, nie jest jakimś tam super wielkim. Jeszcze jest w miarę, w miarę dwudziesta pierwsza. Wszystko widać. O, stanął.
I pod ponton.
I co? Wsio. O, widzisz, stanął pod
No i siemano, widzieliście u Artura karpia i moment zaraz, ile?
Kolejny.
dwadzieścia minut minęło, u Artura druga rola. Jest piękny amur u Artura, tylko to jest najlepsze, że jestem tutaj ja przy macie, ale to jest jeszcze lepsze. Był Artur za murem, siedzimy na wodzie i nagle umie słychać pi, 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 pi. No i co robić? No holujemy dalej. I u Artura jest w slingu piękny amur. Nie będę mówił ile, ale jest kozak. No i ja popłynąłem później już sam. I jest też u mnie amur. <laughs> Drugi na tej zasiadce, mój. jedenaście kilo. A, fajny grubasek. Normalnie noc cudów chyba będzie.
A jest dopiero dwudziesta pierwsza trzydzieści.
A mamy trzy brania w pół godziny. <laughs>
Co te P Z W z nami robi? Zasiadka życia nasza normalnie.
No, w tym roku tak nie było ani żadnym innym. Kozacko. <laughs>
Paweł rybka wraca do wody. Ale zaraz lecimy z moim kawanem.
Mhm.
To i tak piękna torpeda. Zobaczcie, jedenaście kilo. Coś pięknego.
Ale jest gruby.
Oj, trochę go wymęczyłeś.
No szybko go w ogóle podebrałem, więc wiesz.
Czas już. No dajesz malutki. E, taki nie malutki.
Ale gruby jest.
O, już mamy. A to powietrze. Jeszcze koło tu plamy.
No właśnie, każdy ma prawie.
No, jedziesz. Teraz się trochę
Tylko troszkę tak go nie ma.
powkurza.
Pójdź, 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 pójdź. No pójdź, bo popłyną. No tylko ujdzie powoli.
Cześć mordo. Jesteś piękny.
A jak był ten spięty?
Na dole.
Na dole? O, ale ładny.
Moi drodzy, co się odwaliło, to jest głowa mała.
No.
Ja jestem dalej w szoku. Mój rekord Amura piętnaście trzysta. Wcześniej miałem dwanaście z komercji, a tu z P Z W. Piękna gitara.
Dwie życiówki na tej zasiadce poszły. Kozak.
Coś pięknego. Coś pięknego. Patrzcie to. Kurwa, już nie dam rady. Metrówa jak nie lepiej. Lepiej. Patrzcie to. P Z W. Są ryby? Są. Można? Można. Można przesiedzieć cały rok, nic nie łowić? Można.
Można.
I jest w końcu. Ostatnia noc. Ach. Nie będziemy go trzymali do rana, bo to bez, bez sensu. Bo jest dwudziesta druga albo i nie. Leci do wody. Nie ma co. Piękna ryba. Och. Później sobie batę zmierzę, ile ma.
<laughs> No ponad nawet.
Patrzcie, moi drodzy. O kurwa.
W bardzo dobrej kondycji rybka wraca do wody. Papa.
Mm, ten nawet szybciej niż mój.
A ty. A ty jesteś piękny klat.
Poszedł. Nawet nie wiem gdzie. A tam jest. Ło! Poszedł. Już nagrywam jak coś już. Hmm.
O kur...
Opla.
Nie w tą stronę. Nie w tą stronę, kolego.
Dobra.
Siema, siema. Jesteśmy po ostatniej nocy. Działo się niesamowicie dużo. Sześć brań o dwudziestej pierwszej. W sumie widzieliście, co tam się wyprawiało. Mój rekord amura piętnaście trzysta. No i nad ranem znowu zaczęło się. W nocy piękny pełnołuski. Właśnie mam go na macie. dziesięć i pół kilo. Ła. Siedział kilka godzin w wodzie, więc dlatego taki trochę żywy jest. Aż za bardzo. Wow. Nie da się pokazać. Chodź, maleńki. Piękna rybka. dziesięć i pół kilo pełnołuski. Rybka z sześciu metrów. Piękny, czarny. Zobaczcie, jak grzebień pokazuje. Godny przeciwnik. A tutaj tymczasem wypuścimy pełnołuskiego.
Patrz, jaką plamkę ma białą, widziałeś?
Wow. Poszedł.
Jaką plamkę ma? Gdzie on jest? No, tam.
No poszedł.
Tam poszedł.
Co?
Tam już.
Gdzie?
O. Płyną sobie.
Nie, no gdzieś tu.